Złapałeś się kiedyś na tym, że patrzysz na swojego psa i zastanawiasz się, o czym on myśli? Czasami cierpliwie liże twoje stopy, pociera pupą o podłogę, jakby coś kombinował, albo przeciąga się za każdym razem, gdy wchodzisz do pokoju. A jedyne, co możesz zrobić, to się śmiać, bo tak szczerze nie masz pojęcia, o co chodzi. Te pozornie dziwne zachowania to w rzeczywistości próba wyrażenia czegoś przez twojego psa za pomocą instynktownego i emocjonalnego języka istoty, która nie potrafi mówić słowami. To nie są tylko przypadkowe odruchy. To subtelne oznaki miłości, zaufania, a nawet głębokich potrzeb emocjonalnych lub fizycznych, które często przegapiamy. Niczym ciche wołanie o uwagę, jak przysłowiowy pies ogrodnika. W tym filmie zgłębimy i rozszyfrujemy te dziwaczne nawyki, nie tylko po to, by zrozumieć, co się naprawdę dzieje, ale by słuchać, nawiązywać kontakt i odpowiadać z taką miłością, która naprawdę robi różnicę. Zobaczymy, co kryje się za tym psim, czasami kręceniem nosa. A jeśli jesteś osobą, która chce budować głębszą więź ze swoim psem każdego dnia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych wzruszających i wartościowych treści, takich jak ta. Zacznijmy od zachowania, które prawdopodobnie widziałeś niezliczoną ilość razy, ale być może całkowicie źle zinterpretowałeś. Numer 1. Wskakiwanie na powitanie. Przechodzisz przez drzwi, a zanim jeszcze odłożysz klucze, już jest twój pies. Skacze z czystej radości. Dla niektórych może to wyglądać na przesadny entuzjazm, ale dla twojego psa to głęboko emocjonalne spotkanie. To ich sposób na powiedzenie: wróciłeś, mój świat znów jest kompletny. Skacząc, zbliżają się do twojej twarzy, miejsca, gdzie twój zapach jest najsilniejszy, gdzie mogą poczuć twoją energię i odczytać twoje emocje. To zachowanie to nie tylko uczucie, to instynkt. U dzikich psów szczenięta witają dorosłych członków stada, liżąc ich po twarzach, prosząc o jedzenie lub czułość. Twój pies powtarza z tobą ten starożytny rytuał. Choć może to nie być idealne w przypadku gości czy małych dzieci, przesłanie płynie prosto z serca. Twój pies postrzega cię jako przywódcę stada, jako swojego najbardziej zaufanego, niezastąpionego towarzysza. Aby zarządzać tym zachowaniem, reaguj ze spokojną energią. Delikatnie odwróć się, aż pies się uspokoi, a następnie nagródź go pieszczotami. Nie tylko ćwiczysz nawyk, pielęgnujesz więź zbudowaną na tysiącleciach lojalności i bezwarunkowej miłości. 2. Gonienie ogona.
W jednej chwili pies jest spokojny, a w następnej kręci się jak fryga, próbując złapać własny ogon. To widok, który śmieszy wszystkich, ale za tą komedią kryje się fascynująca mieszanka instynktu, stymulacji i emocji. Dla szczeniąt gonienie ogona to odkrywanie własnego ciała i otaczającego je świata. To po prostu zabawa. Ale gdy dorosłe psy robią to wielokrotnie, może to być oznaką nudy, lęku, a nawet wołania o uwagę, trochę jak czeski film. Na wolności psy wykorzystują ruch, aby spalić energię lub rozładować stres. W dzisiejszych domach ten instynkt nie ma gdzie się podziać, więc ogon staje się zabawką. To także zachowanie powtarzalne, co oznacza, że im więcej uwagi mu poświęcasz, tym częściej się powtarza. Prawdziwy dzień świra. Jeśli stanie się to obsesją, czas wzbogacić środowisko psa dłuższymi spacerami, zabawkami, łamigłówkami lub spotkaniami z innymi psami. Bo pies z zajętym umysłem to szczęśliwszy, bardziej zrównoważony towarzysz, taki, który nie musi gonić własnego ogona, żeby poczuć się spełnionym.
3. Frapy, czyli napady szalonej aktywności.
Pewnie już to widzieliście. Ten dziki, nagły przypływ energii, gdy wasz pies śmiga po domu jak wściekła miotła. Te momenty nazywane są frapami. To skrót od Frenetic Random Activity Periods, czyli napady szalonej aktywności. I nie, wasz pies się nie zepsuł. On wyraża czystą, niczym nieskrępowaną radość. Tak jak my czasem mamy ochotę tańczyć z radości, tak pies ma swoje frapy. Frapy to naturalny sposób dla psów na uwolnienie nagromadzonej energii. To jak porządne wybieganie się po całym dniu siedzenia w biurze. Dzikie psy miały w zwyczaju biec krótkie dystanse po polowaniu lub stresującym wydarzeniu, żeby uspokoić swój układ nerwowy. Dzisiejsze psy robią to samo po kąpieli, wizycie u weterynarza albo po prostu dlatego, że rozpiera je szczęście. To jak zrzucenie z siebie ciężaru całego dnia. To wyraz radości, wolności i potrzeby ruchu. Jak długi spacer po górach, to także sposób psa na powiedzenie: czuję się bezpiecznie, czuję się żywy. Jak powrót do domu po długiej podróży. Jeśli pozwala na to wasza przestrzeń, pozwólcie psu na tę chwilę. Albo wyjdźcie na zewnątrz, gdzie będzie mógł bezpiecznie pobiegać. Frapy to niezłe zachowanie. To wyraz pewności siebie, zdrowia i emocjonalnego rozładowania na wysokich obrotach. To jak zdobycie szczytu w górach. Doceniajcie je. To znak, że wasz pies jest całkowicie szczęśliwy. To jak kubek gorącej herbaty w zimowy wieczór.
Numer 4. Drapanie ziemi po zrobieniu kupy. Wygląda to tak, jakby twój pies próbował coś zakopać, ale to zachowanie nie ma nic wspólnego z ukrywaniem kupy. Tak naprawdę chodzi o komunikację. Psy mają gruczoły zapachowe w opuszkach łap, a drapiąc ziemię rozprowadzają swój unikalny zapach. To tak, jakby zostawiały swoją wizytówkę. Na wolności takie zachowanie informowałoby inne zwierzęta o ich obecności i terytorium. To instynktowny przekaz. Byłem tu. To jest moje. Niczym rejtan broniący swoich granic. I nie chodzi tylko o zapach. Widoczne ślady pazurów dodatkowo wzmacniają ten sygnał. Zarówno psy, jak i suki robią to równie często, co pokazuje, że nie chodzi o dominację, ale o tożsamość. Więc następnym razem, gdy twój pies będzie drapał ziemię po zrobieniu kupy, pamiętaj, że korzysta z pradawnego systemu komunikacji, starszego niż smycze i parki dla psów. To jak rozmowa z duchami przodków. Ciesz się tylko, że nie robi tego na dywanie w salonie.
5. Oblizywanie stóp.
To dziwne, łaskocze. Czasami jest po prostu obrzydliwe, jak kubeł zimnej wody. Ale kiedy twój pies liże twoje stopy, to więcej niż dziwaczny nawyk. To moment głębokiej więzi. To jak pocałunek od czworonożnego przyjaciela. Twoje stopy niosą ze sobą skoncentrowany ładunek twojego zapachu, pełen feromonów, hormonów i słonego potu. Niczym zapach świeżo upieczonych pączków dla nas. Dzięki narządowi Jacobsona psy mogą praktycznie posmakować twoich emocji. To jak wróżenie z fusów, tylko bardziej naukowe. To zachowanie ma swoje korzenie w pielęgnacji społecznej, rytuale troski, uległości i bliskości. Jak wspólne oglądanie meczu reprezentacji. Szczeniaki liżą swoją matkę i rodzeństwo, aby budować więzi i komunikować się. To ich pierwszy język. Kiedy twój pies liże twoje stopy, mówi: jesteś mój, chcę być blisko ciebie. To jak przytulenie, tylko po psiemu. Może to również sygnalizować stres lub prośbę o uwagę, zwłaszcza jeśli dzieje się to po twoim całym dniu poza domem. Jak powitanie po powrocie z wakacji. Nie karz go za to. Zamiast tego obserwuj kontekst. Jakby to powiedział Sherlock Holmes, dane, dane, potrzebuje danych. To może być miłość. To może być samotność. To jak rozszyfrowywanie enigmy. Tak czy inaczej to przypomnienie. Dla twojego psa twoja obecność jest wszystkim. Jak schabowy w niedzielę.
Numer 6. Jedzenie kupy. Koprofagia.
To jedno z najbardziej zaskakujących i obrzydliwych psich zachowań. Twój pies je kupę. Ale zanim się wzdrygniesz z obrzydzenia, zrozum, że to głęboko zakorzeniony instynkt przetrwania. W okresie szczenięctwa suki czyszczą legowisko, zjadając odchody swoich szczeniąt, to praktyka higieny i ochrony. Szczenięta często naśladują to zachowanie. U dorosłych psów jedzenie kupy może wskazywać na niedobory żywieniowe, nudę lub stres emocjonalny. Może to być też po prostu psia wersja zajadania smutków. Niektóre psy robią to, aby zwrócić twoją uwagę, wiedząc, że twoja reakcja będzie silna, jak prawdziwy cwaniak. Inne mogą po prostu kierować się instynktem. W przeszłości dzikie psy jadły odchody, aby zapobiec wykryciu ich obecności przez drapieżniki. Więc o ile nas to brzydzi, miało to sens ewolucyjny. Aby ograniczyć ten nawyk, zapewnij psu pożywną dietę, zapewnij mu stymulację i nigdy nie karz. Zamiast tego przekieruj jego uwagę. Możesz spróbować psiej wersji chowanego, czyli zabawy w szukanie smakołyków. A w razie potrzeby skonsultuj się z weterynarzem. Pamiętaj, twój pies nie jest brudny, jest źle rozumiany i wszystko, co robi, ma swoją przyczynę. Numer 7. Spanie na grzbiecie. Niewiele rzeczy jest słodszych niż pies śpiący na plecach z wyciągniętymi łapami i odsłoniętym brzuszkiem. Ale poza urokiem ta pozycja wysyła ważny komunikat. Całkowicie ci ufam. Na wolności brzuch psa to jego najbardziej wrażliwe miejsce. Tylko głęboko zrelaksowane i bezpieczne zwierzę położy się w takiej pozycji. Ta pozycja pomaga regulować temperaturę ciała. Brzuch ma mniej futra, co pozwala na ucieczkę ciepła. Ale co ważniejsze, pokazuje to emocjonalną otwartość. Twój pies nie tylko czuje się komfortowo, okazuje uległość. Wie, że nigdy byś go nie skrzywdził. Dlatego wiele psów śpi w tej pozycji tylko wtedy, gdy są blisko kogoś, kogo kochają. Więc następnym razem, gdy zobaczysz swojego pupila śpiącego na grzbiecie, wiedz, że jesteś świadkiem milczącej deklaracji zaufania, symbolu nierozerwalnej więzi między psem a człowiekiem. Ósmy. Wygrzewanie się na słońcu. Leży sobie wasz piesek, wyciągnięty w promieniach słońca, z przymkniętymi oczami, rozkoszując się ciepłem niczym król na Wawelu. To więcej niż tylko wygoda, to instynkt. Psy nie tylko lgną do słońca dla ciepła, ale także dla zdrowia. Promienie słoneczne pomagają im wytwarzać witaminę D i poprawiają krążenie krwi. Łagodzą bóle mięśni, szczególnie u starszych psów.
Ciepło pomaga im również wytwarzać melatoninę, która poprawia sen i redukuje stres. Dzikie psy szukały słonecznych miejsc, aby ogrzać się po chłodnych nocach. Współczesne psy nadal kierują się tą starą mądrością, ale mimo że wygrzewanie się na słońcu jest dla nich dobre, uważajcie na oznaki przegrzania. Nadmierne dyszenie lub zmęczenie oznacza, że czas na cień, więc pozwólcie im drzemać w tej złotej poświacie. To jedna z tych prostych, pierwotnych przyjemności życia i kolejny sposób, w jaki dbają o siebie. Numer 9. Wpatrywanie się podczas robienia kupy. Jesteś na podwórku, twój pies kuca i nagle wpatruje ci się głęboko w oczy. To krępujące, ale znaczące. Kiedy psy robią kupę, znajdują się w wrażliwej pozycji, nie mogą uciec ani się bronić. Na wolności inne psy z watachy stałyby na straży w tym czasie. Więc kiedy twój pies wpatruje się w ciebie, to nie jest dziwne. To zaufanie. Zaufaj mi, to jak pieskie spojrzenie. Prawdziwy wyraz miłości. Mówią, pilnuj mnie. Jakby prosili o trzymanie kciuków. To moment cichej komunikacji, prośba o ochronę. Zbyt szybkie przerwanie kontaktu wzrokowego może nawet zaniepokoić niektóre psy. To jak odebranie komuś parasola ochronnego w deszczowy dzień. Następnym razem odwzajemnij spojrzenie ze spokojną pewnością siebie. Nie jesteś tylko właścicielem zwierzaka, jesteś jego obrońcą. Jak prawdziwy rycerz Orła Białego dla swojego czworonożnego przyjaciela. 10. Spanie wtulonym w ciebie.
Twój pies przyciska się do twojego boku, oddychając powoli i miarowo, wtulony w ciebie jak ciepłe, bijące serce. To nie tylko wygoda, to instynkt. Szczeniaki tulą się do matki i rodzeństwa, aby czuć ciepło, bezpieczeństwo i bliskość. Zupełnie jak dzieci wtulone w mamę pod kołdrą w zimowy wieczór. Jako dorosłe psy noszą ten instynkt w sobie. Kiedy twój pies decyduje się spać wtulony w ciebie, mówi: jesteś moją rodziną. Jesteś moim prawdziwym domem, jak chata za piecem. To gest głębokiej intymności, gest więzi, bezpieczeństwa i zaufania. Prawdziwy misiowy gest. Pomaga im to również poczuć równowagę emocjonalną, jak kubek gorącej herbaty po ciężkim dniu. Badania pokazują, że psy, które śpią blisko swoich właścicieli, mają niższy poziom kortyzolu, hormonu stresu. Więc kiedy twój pies używa twojej nogi jako poduszki, nie odpychaj go. To jak odtrącić babcię od pierogów. Jesteś świadkiem jednej z najczystszych form miłości, pragnienia bycia blisko, bezpiecznie i nierozerwalnie, jak prawdziwi przyjaciele z boiska.
Za każdym, nawet najdziwniejszym zachowaniem kryje się historia instynktu, przetrwania, więzi emocjonalnej i bezwarunkowej miłości. Twój pies może nie mówi po polsku, ale komunikuje się z tobą każdym spojrzeniem, każdym przytuleniem, każdym liźnięciem i każdym machaniem ogona. Powierza ci swoje lęki. Witają twój powrót jak cud. Śpią obok ciebie, jakby chciały powiedzieć: jesteś w domu. Jak w piosence Wojciecha Młynarskiego. Zrozumienie tych zachowań nie tylko czyni cię lepszym właścicielem psa, czyni cię lepszym towarzyszem. Prawdziwym przyjacielem. Niczym pies Azor dla Czarka z serialu Czterej Pancerni i Pies. Opiekunem jednego z najwierniejszych serc na świecie. Psiej miłości i lojalności, która jest wręcz przysłowiowa. Wierny jak pies. A to dopiero początek. Istnieje cały świat sygnałów, których twój pies używa, aby się z tobą komunikować. Przekazy strachu, podekscytowania, dawnych instynktów i głębokiej emocjonalnej więzi. Obejrzyj drugą część już teraz, aby rozszyfrować jeszcze więcej. Niektóre znaki cię zaskoczą, inne wzruszą do łez. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ każdy film przybliża cię do tej jednej duszy, która kocha cię bardziej niż wszystko. Twojego psa.